Hej, nazywam się Magdalena Tomalak, witam zodiakalne byki w czytaniu na maj 2024. Przy okazji wszystkiego najlepszego. Macie urodziny w tym miesiącu, większość z Was. Okej, zobaczmy, jaką macie energię w tym miesiącu. Okej, mamy kartę papież, rydwan, księżyc i karta gwiazda. Okej, więc trochę takie zagubienie, trochę też takie poczucie, jakbyście nie byli w swojej energii, trochę takie, jak to się, takie nieswoje? Nie, że tak nieswojo się czuje, tak? Tak się czasami mówi. Coś w takim temacie. Tutaj z tą jakby z jednej strony patrząc na ten księżyc mam takie poczucie, że jakbyście trochę stracili cel z oczu, ale z drugiej strony mamy tą gwiazdę, która mi pokazuje, jakbyście mieli jakieś marzenie, więc trochę, nie wiem, może dla części z Was to trochę taką jakby rekalkulację sobie zrobicie swoich celów, jakichś swoich marzeń, tego, do czego dążycie. Więc może być właśnie takie poczucie, że nie wiem, zdacie sobie sprawę, że to, do czego dążyliście, to, o czym marzyliście, to, co wydawało Wam się do tej pory, że jest dla Was bardzo ważne, zdacie sobie sprawę, że kurczę, nie tędy droga, że muszę trochę zmienić jakby tor jazdy, że muszę troszeczkę coś tutaj skorygować, bo okazuje się, że tak naprawdę chcę czegoś innego, tak? Albo coś mi się zmieniło i teraz jakby dążę idę w innym kierunku. Coś takiego mi się tutaj pojawia. Tak się zastanawiam, czego by się to mogło dotyczyć. Nie wiem, dla części z Was to może być jakaś zmiana, nie na zasadzie zmiany kierunku studiów na przykład, tak? Jeżeli studiujecie, zmiana branży, w której pracujecie. Może dla części z Was, jak mi się skojarzyło, że to może być troszeczkę mniej poważne rzeczy, na przykład planowaliście gdzieś tam jechać w jedno miejsce na wakacje, a zmienicie zdanie i będziecie musieli jechać w drugie, albo ktoś Wam odwoła tą wycieczkę, na którą się nastawiliście, tak? I przez to będziecie musieli poszukać jakiegoś innego <laughs> miejsca docelowego. Więc no, tak się zastanawiam tutaj, szczerze mówiąc, sama, do czego ta energia może tutaj, w sensie jak ta energia się może objawić w Waszym życiu.
Ale też właśnie zastanawia mnie tutaj ten papież, tak? Bo to jest karta, która symbolizuje Was, zodiakalne byki, i ją tutaj mamy w tej negatywnej energii, stąd mam takie poczucie, że możecie się czuć właśnie jakoś tak nieswojo. Więc tym bardziej się zastanawiam, jak to się może tutaj wpasowywać. No, taka zmiana gdzie nie wiem, kierunku studiów, czy zmiana branży, w której pracujecie, coś takich rzeczy, to by to było takie bardziej, trochę taki mały kryzys egzystencjonalny, tak? Niekoniecznie jakiś, to musi być jakieś coś wielkiego, bardzo przełomowego, aczkolwiek może. Dobra, pójdźmy dalej, zobaczmy, bo ciężko mi to jakoś tutaj do Was, jakby ciężko mi sobie wyobrazić właśnie, jakby się to mogło przekładać bardziej na Wasze życie. Tutaj mamy kartę kochankowie, okej. Czyli może być też coś związanego z relacją, tak? Możecie sobie uświadomić coś na swój temat, albo na temat partnera, z którym jesteście, na temat związku, może w którym jesteście, że no właśnie, może nie tędy droga, albo że może sposób, w jaki do tego podchodziliście, no to właśnie było, no nie tędy droga, tak? Albo że ten może partner, na którego się tak nastawialiście i z którym wydawało wam się, że będziecie chcieli resztę życia spędzić, może coś tutaj nie do końca tak i nie mówię koniecznie, że się od razu tutaj będziecie rozstawać. Dla części z Was może coś takiego być, dla części z Was to może być jakiś, wiecie, taki mały kryzys, który będziecie później przechodzić i wzrośniecie ponad to w relacji z tą osobą. Dla części z Was ok, może być rozstania, dla części z Was to mogą być sytuacje, bo wiem, że dużo osób na moim kanale jest w takich sytuacjach, tych takich, wiecie, związkach to skomplikowane, czyli gdzieś tam z kimś chcesz być, a nie możesz z wielu różnych powodów, więc może tutaj w tym kierunku sobie uświadomisz coś, że po prostu to jednak nie jest dla ciebie osoba, tak? Jakby uwolnisz się od tego, bo tutaj z tą gwiazdą mam takie wrażenie, że jakby cokolwiek by to nie było, to że jakby efekt końcowy, tak, taki skutek tej całej sytuacji będzie pozytywny, że to będzie raczej na takiej zasadzie, że szliście nie tą drogą, którą powinniście byli iść i coś tutaj się skoryguje i naprowadzi was na właściwy tor. Więc to nie jest coś takiego, że coś wami tutaj mocno wstrząśnie i życie wam się zawali i wszystko będzie źle. Raczej na takiej zasadzie, że coś sobie uświadomicie i wtedy skorygujecie, wiecie, tą <laughs> sytuację, tak? Będziecie mieli szansę, żeby to skorygować. <clears throat> Karta Sprawiedliwość, no właśnie tak mi się skojarzyło też, bo karta Kochankowie również symbolizuje jakieś wybory, podejmowanie jakichś decyzji, ważnych życiowych decyzji. To o tych wakacjach to tak, wiecie, bardziej jako przykład podałam, żeby opisać tą energię, którą tutaj widzę. Chociaż dla części z Was też może się tam coś takiego pojawić, skoro już o tym wspomniałam z jakiegoś powodu, ale Coraz bardziej właśnie widzę, że tu chodzi o coś takiego poważniejszego w waszym życiu. Że coś tutaj będziecie musieli właśnie jakąś ważną decyzję wybrać. Na zasadzie, okej, widzę, że coś mi nie służy i pytanie, czy ja dalej w tym zostanę z wygody i z obawy przed podjęciem jakiejś poważnej decyzji, z obawy przed wprowadzeniem jakiejś ważnej zmiany w swoim życiu, czy jednak, no kurczę, jak coś mi nie służy, no to jednak to koryguję i zmieniam i idę tam, gdzie wiem, że będzie to dla mnie lepsze. Siódemka mieczy, czwórka buław, ósemka kielichów, karta cesarz. Więc tutaj czuję, że no właśnie to, z czym się, bo to jak ja tak mówię, że okej, jak coś mi nie służy, no to zostawiam, tak, i idę w kierunku tego, co mi służy. To wiadomo, że to jest łatwo <laughs> powiedzieć, łatwiej powiedzieć niż zrobić, bo tak naprawdę tutaj wchodzi też ten element, no właśnie takiego poczucia, że ja kogoś może zranię tą swoją decyzją, że ja kogoś zostawię za sobą, że kogoś może rozczaruję, tak? Więc to może być ten element, przez który będziecie się trochę tutaj wahać, zastanawiać, co zrobić w tej sytuacji. I tutaj bym chciała właśnie tak podkreślić, że często, no właśnie, wyobraźcie sobie, że jesteście w związku z kimś, z kim nie jesteście szczęśliwi, ale boicie się tą osobę zostawić, tak? W sensie nie chcecie zostawić tej osoby, bo boicie się ją zranić. No i zastanówcie się teraz, czy wy naprawdę robicie przysługę tej osobie w takiej sytuacji. Czy wy chcielibyście być z kimś, kto już was nie kocha i nie chce z wami być, tylko dlatego, że rozstanie będzie bolesne? Czy to jest przysługa, czy wolelibyście, że po prostu, żeby ta osoba was zostawiła, miała odwagę do tego, żeby was zostawić, podjąć tą decyzję i dać wam szansę poznać kogoś, z kim możecie być szczęśliwi? Bo no, często nie chcąc kogoś zranić, ranimy tą osobę jeszcze bardziej, bo no, boimy się po prostu zrobić to, co wiemy, że powinniśmy zrobić, i tkwimy po prostu w czymś, co, no wiecie, no to na początku, no to jeszcze można przez jakiś czas wytrzymać, ale z czasem to już rodzi frustrację, z czasem tracimy szacunek do tej osoby, no bo co, jak traktujemy kogoś, wiecie, jako zło konieczne, no to... <clears throat> I to samo tyczy się na przykład pracy, to samo tyczy się znajomych.
Trójka mieczy, dziewiątka monet i trójka kielichów. Okay. Więc tak czy inaczej widzę, że podejmiecie tutaj, nie wiem, czy powiedzieć właściwą decyzję, bo w sumie to nie mi oceniać, co jest właściwe, a co nie jest, ale no, taką decyzję o, wiecie, o odejściu, aczkolwiek tak jak mówię, jeżeli chodzi tutaj o sytuację, gdzie jesteście z kimś i chodzi tutaj o jakąś sprawę, o jakiś taki, wiecie, kryzys, który możecie przegadać z kimś, jakby z tą drugą stroną, tak, gdzie jeszcze można, w sensie nie zawsze, jako przykład podaję tutaj rozstanie, tak, ale nie zawsze chodzi o rozstanie, więc też nie mówię tego po to, żeby was tutaj straszyć, tak. Czasami szczera rozmowa to jest coś, na co też trzeba się odważyć i o czym trzeba zadecydować. I to nie oznacza wtedy rozstania, ale to oznacza to, że obydwoje patrzymy, wiecie, na sprawy takie jakie są i obydwoje podchodzimy do tego, żeby poszukać jakiegoś rozwiązania. Więc w przypadku jakichś poważnych relacji oczywiście to może być sytuacja, więc wtedy tak czy inaczej ta decyzja, no to jest, wiecie, taka odwaga, że tak czy inaczej wybieram tą prawdę, tak? Wybieram tą szczerą rozmowę. Bez względu na to, czy tutaj chodzi właśnie o szczerą rozmowę, czy chodzi o decyzję na przykład o odejściu. Dobra, zobaczmy z kart emocji. Karta nadzieja, bezsilność, osamotnienie, gniew, podniecenie. I tą kartę jeszcze. I karta pogarda. No właśnie, tutaj mam z tych negatywnych jakby bezsilność, osamotnienie i pogarda. No właśnie, więc pytanie, czy wy zostaniecie w takich emocjach i przemilczycie sprawę, czy odważycie się i postawicie kawa na ławę i przedyskutujecie ten temat, który może mieć, wiecie, no, może dojść do rozstania, może dojść do zakończenia tej sytuacji, a może dojść do jakby transformacji, tak? I do tego, że coś się tutaj poprawi w tej relacji albo w sytuacji, jeżeli może chodzi o jakąś sprawę w pracy, czy z jakimś tam znajomym, czy z jakąś inną bliską osobą.
Decyzja należy do Was. No i tutaj mam jeszcze kartę rozpacz, więc to może być właśnie taki moment, gdzie no będziecie się bili z myślami i będziecie tutaj, wiecie, chodzi mi po głowie takie zdanie, że łatwe decyzje jakby tworzą trudne życie, a trudne decyzje tworzą łatwe życie. Więc czasami łatwo jest przemilczeć coś, przymknąć oko na coś, ale wtedy skutkiem tego jest to, że dalej męczymy się w takiej sytuacji, w jakiej jesteśmy, tak? W jakiej byliśmy do tej pory. A w momencie, w którym odważymy się postawić właśnie coś, jakąś sprawę jasną, przedyskutować coś, bez względu na to, jakie będzie miało to skutki, no to tworzymy sobie tak naprawdę no, długoterminowo łatwiejsze życie, tak? No bo kończymy wtedy jakieś albo jakieś relacje, które nam nie służą, albo dajemy sobie szansę przepracować jakieś trudne tematy, jakieś konflikty, jakieś kryzysy, co owocuje później łatwiejszym po prostu życiem, tak? I przyjemniejszymi relacjami, w których jesteśmy. Okej, zobaczmy z kart porady. Dziura w duszy, pomoc z góry i poświęcanie się. Okej. No właśnie, z tym poświęcaniem się, to jest też takie, to jest to, o czym wspomniałam, tak, że jak się poświęcamy, no to nie dość, że my na tym cierpimy, poświęcamy się na zasadzie, żeby tam kogoś nie zranić, tak, nie powiem o czymś, nie porozmawiam o jakiejś ważnej dla mnie sprawie, więc będę się dalej poświęcać dla kogoś, co w tobie będzie budzić frustrację z czasem, no nie oszukujmy się, ale tak jest, a z drugiej strony tej drugiej osobie też wcale nie robisz żadnej łaski, ani żadnej przyjemności, łaskę to może jeszcze, ale żadnej przyjemności z tego, że no po prostu, że się poświęcasz, tak? Wy byście chyba nie chcieli, żeby ktoś tam, mam nadzieję, że nie, bo to egoistyczne strasznie, żeby ktoś się dla was poświęcał i własne szczęście przekładał ponad, jakby wasze szczęście przekładał ponad siebie samego. I tutaj mamy też kartę pomoc z góry, czyli no właśnie, takie decyzje wcale nie są łatwe i ta dziura w duszy, jakby ta karta tutaj symbolizuje, że to, z czym się tutaj zmagacie, też ma jakieś korzenie w waszych może traumach z dzieciństwa, może w jakichś traumach, nie wiem, z poprzednich związków, z poprzednich relacji. To, że się poświęcamy dla partnera, to wynika zazwyczaj właśnie z dzieciństwa, gdzie musieliśmy przekładać szczęście mamy ponad swoje własne, tak? Gdzie musieliśmy się dostosowywać do tego, czego rodzice chcieli i czego od nas wymagali.
ponad to, jak sami czuliśmy, co czuliśmy, czego potrzebowaliśmy i później to powtarzamy, więc z tą kartą pomoc z góry no zawsze możecie w takich sytuacjach, wiecie, pogrzebać gdzieś głębiej i poprosić o jakąś pomoc, skorzystać z pomocy jakiegoś profesjonalisty, poszukać, nie wiem, <laughs> poczytać jakieś książki, jakieś poradniki, może jakiś kurs w tym temacie znajdziecie. Jest mnóstwo fajnych, naprawdę wartościowych webinarów, filmików na YouTubie, książek. Naprawdę dużo fajnych rzeczy można znaleźć albo skorzystać właśnie z pomocy kogoś, kto był w podobnej sytuacji i kto może Wam po prostu w tym jakoś pomóc, tak? Może nie w podjęciu decyzji samej w sobie, ale żeby odkryć, dlaczego ja mam problem na przykład z podjęciem tej decyzji, tak? Co się we mnie odzywa, jakie, nie wiem, czy poczucie winy, tak? No to skąd to poczucie winy? Jeżeli wiem, co jest dobre w tej sytuacji, to dlaczego mam problemy z tym, żeby to zrobić? Z tym możecie sobie po prostu głębiej gdzieś tam popracować. Okej. No dobrze, ciekawy miesiąc, ważny miesiąc, mam wrażenie, z jakąś właśnie dużą decyzją do podjęcia. No cóż, mogę tylko trzymać za Was kciuki i życzyć Wam powodzenia i wszystkiego dobrego i do usłyszenia.